Witam wszystkich. Tematem dzisiejszego odcinka jest program Menedżer sterowników, który służy do zarządzania sterownikami w systemie Windows. Trzeba sobie odpowiedzieć na początku, jak wygląda od strony systemu właśnie kwestia zarządzania sterownikami. System Windows nam przechowuje sterowniki wszystkich urządzeń, które oczywiście mamy zainstalowane. Przechowuje nam poprzednie wersje sterowników, jeżeli aktualizowaliśmy sterowniki jakiegoś urządzenia, i tutaj jest to bardzo istotna różnica, ponieważ w Windowsie siedem te sterowniki poprzed-, w poprzednich wersjach w ogóle nie były odinstalowywane, natomiast od Windowsa osiem teoretycznie system nam to w jakiś sposób zarządza i utrzymuje tylko i wyłącznie ostatnią wersję sterownika. Natomiast bardzo często jest ona nam niepotrzebna, ona się przydaje w sytuacji, kiedy po aktualizacji to urządzenie nam nie chce działać, natomiast najczęściej tam aktualizacja przebiega bezproblemowo. Ten sterownik w poprzedniej wersji jest nam zupełnie niepotrzebny, zajmuje miejsce. Gdzie te sterowniki są przechowywane? Jeżeli sobie, jeżeli sobie przejdziemy do katalogu System trzydzieści dwa Windows, w Windowsie Drive Store File Repository, jest to właśnie miejsce, w którym system przechowuje absolutnie wszystkie nam sterowniki. Widać troszkę tutaj tych katalogów jest. Akurat w moim przypadku mamy tutaj dwa giga zajętego miejsca. Nie jest to jakoś szczególnie dużo. Na pewno w systemach, w których odinstalowywaliśmy jakieś urządzenia, albo w Windowsie siedem będzie to znacznie, znacznie większa wartość po dłuższym czasie używania takiego systemu. Dzięki temu, że system trzyma te sterowniki, to w menedżerze urządzeń, jeżeli sobie przejdziemy na kartę sterownik jakiegoś urządzenia, widzimy tutaj między innymi przycisk przywróć sterownik. On właśnie odpowiada za przywrócenie tej poprzedniej wersji sterownika, dlatego system utrzymuje tą poprzednią wersję sterownika, żeby móc z tego przycisku skorzystać. Bardzo dobrze to będzie widać, jeżeli sobie tutaj klikniemy na aktualizację sterownika i następnie wybierzemy opcję przeglądania listy zainstalowanych sterowników, to jak widać mamy tu sterownik bieżący, wersję sterownika, która w zasadzie odpowiada tej wersji bieżącej, oraz wersję poprzednią. I tak to mniej więcej wygląda też na wszystkich innych. Generalnie system y, powinien nam niby zarządzać tym, tymi ster-, sterownikami y, i oczyszczać nam powierzchnię dyskową ze sterowników, y, które są już przestarzałe, tak, niepotrzebne, nie wykorzystujemy. Jeżeli sobie uruchomimy y, narzędzie do oczyszczania dysków, przejdziemy sobie też oczywiście tutaj w tryb oczyszczania plików systemowych, to teoretycznie tutaj nam system powinien wykazać na takiej pozycji pakiet sterowników urządzeń, że powinno być coś do zwolnienia. Jak widać, w moim systemie nie ma nic do zwolnienia, mimo że ewidentnie przed chwilą widzieliśmy, że mamy jakiś tam zbędny sterownik, jak najbardziej urządzenie tej karty sieciowej nam działa. Nie chcemy tego sterownika. Co można zrobić? Tutaj z pomocą właśnie przychodzi oprogramowanie moje do zarządzania tymi sterownikami. Jeżeli je sobie uruchomimy, to na samym początku już program zaczyna skanować nam system. Potrwa to dłużej, krócej, wszystko zależy oczywiście od tego, ile tych sterowników mamy zainstalowanych. I na dzień dobry program ten pokazuje nam, zaznacza nam wszystkie wersje sterowników, które są najczęściej stare, tak? Czyli odpowiadają temu samemu urządzeniu. Czyli jeżeli tu sobie przejdziemy do tej karty sieciowej, jak najbardziej tu widać zarówno tą naszą starszą wersję czternaście zero dwa, tak, bieżąca wersja czternaście zero pięć, to, czyli do usunięcia jest ta starsza. Tak samo to wygląda w przypadku innych urządzeń. Mamy tutaj na przykład jakieś urządzenia związane z bezpieczeństwem dla A M D, jakieś urządzenia systemowe. Generalnie program nam tutaj zaznaczył tak domyślnie sześć sterowników, natomiast mamy tu możliwość wyboru dużo, dużo większej ilości tych sterowników. Oczywiście nie wszystkie możemy usunąć, ponieważ nie wszystkie sterowniki no, są takie, które można usunąć, ponieważ są, dotyczą zainstalowanych urządzeń. No, ale te, które są zaznaczone, teoretycznie powinno się dać usunąć. Gdyby się zdarzyło, że zaznaczymy sobie sterownik, yy, który jest używany, system Windows, o ile nie włączymy sobie opcji wymuszania, to system Windows nam nie powinien pozwolić uruchomić tego sterownika. A więc program jest bardzo prosty w obsłudze, ponieważ właściwie to wystarczy uruchomić, kliknąć usuń zaznaczone pliki i, i właściwie to jest wszystko, tak? Dodatkowo tu w programie widzimy, ile miejsca zostanie zwolnione poprzez wykasowanie właśnie katalogu. System Windows wykasuje katalog, między innymi ten, który pokazywałem wcześniej, tak? Czyli ten tutaj katalog, z tego katalogu zostaną wykasowane. To możemy sobie odszukać, tak? Czyli jeżeli my tutaj popatrzyliśmy sobie na ten sterownik Intela E jeden R się zaczyna, to zdecydowanie tu będą te dwie wersje sterowników, jeden jest odpowiedzialny za jedną, drugi za drugą. Oczywiście program też nie robi tego samodzielnie, tylko to wykonuje za pośrednictwem narzędzi, które dostarcza system Windows, także jest to przewidziane, nie jest to procedura, która by tam naruszała w jakoś w sposób nieprzewidziany, siłowy w systemie usuwanie. Po prostu usuniemy. Program nam się zapyta, tak, czy chcemy usunąć. To mamy tutaj komunikat o poprawnym usunięciu wszystkich sterowników. I jeżeli sobie przejdziemy teraz, wrócimy, tutaj możemy podejrzeć, tak, na karcie sterownika zniknął nam tutaj dostępność do tego przycisku przywróć sterownik. Jeżeli sobie przejdziemy tutaj do aktualizacji sterownika, to nie widzimy już tych starszych wersji, widzimy tylko ten jeden wpis. Nie wiem, dlaczego on jest powielony, powiem szczerze, natomiast jest to jeden jedyny sterownik. Tak samo nie będzie nam tutaj, jeszcze raz wrócimy do tak, E jeden R. Teraz zobaczymy sobie E jeden R. Mamy już tylko i wyłącznie jeden katalog, tak? Czyli ten katalog z starszą wersją sterownika został tutaj nam usunięty. Co by się stało, gdybyśmy zaznaczyli sobie, yy, spróbowali usunąć sterownik, który aktualnie jest używany, tak? No, odzna- yy, oczywiście tak, no po każdym, po każdym usunięciu pasowałoby jeszcze przeskanować, wyczyścimy sobie zaznaczenie, zaznaczymy tylko ten jeden sterownik, spróbujemy go usunąć i mamy komunikat, tak, że ten sterownik jest obecnie w użyciu, nie możemy go usunąć, także jest to operacja w miarę bezpieczna, nie powinno się udać usunąć sterowników, które są y, używane. O ile oczywiście nie zaznaczymy sobie tutaj tej opcji, tak, po zaznaczeniu, po zaznaczeniu tutaj tej opcji wymuś usuwanie sterownika, ten przycisk nam się tutaj na czerwono dodatkowo podświetla, no to w tym momencie jest to takie siłowe usunięcie, bardziej brutalne, które wymusza, no i najprawdopodobniej nam to urządzenie przestanie działać po takiej operacji. Natomiast do momentu, kiedy nie zaznaczamy tej opcji, to jest to w miarę bezpieczne, nie powinno się nic stać. No, możemy sobie spróbować na przykład z takim urządzeniem jeszcze, które jest zainstalowane, jest odłączone. Mamy tutaj gdzieś, o, modemy, tak, urządzenie jest zainstalowane, odłączone, ponieważ to dotyczy podłączonego telefonu komórkowego. Ten telefon nie jest w tej chwili podłączony. Spróbujmy je sobie odszukać, jak najłatwiej odszukać. Możemy sobie przejść tutaj, oczywiście po klasie modemy też możemy, ale możemy zobaczyć na szczegóły urządzenia. Jeżeli tutaj sobie rozwiniemy, popatrzymy na nazwę pliku I N F, tak, O M dziewięćdziesiąt pięć. Przejdziemy sobie do programu, poszukamy gdzieś w modemach O M dziewięćdziesiąt pięć, tak, to jest dokładnie tutaj ten sterownik. Spróbujemy go sobie tak normalnie usunąć. Zobaczymy, co nam się stanie. Jak widzimy, też nie możemy, ponieważ takie urządzenie jest obecnie w użyciu. Czyli pomimo tego, że ono jest odłączone, i tak system widzi, że jest zasadniczo zainstalowane i nie możemy tego sterownika usunąć. Gdybyśmy chcieli usunąć takie urządzenie, to musimy je najpierw odinstalować z menedżera urządzeń, a więc musimy tutaj sobie włączyć pokazywanie ukrytych urządzeń, tą opcję. Wtedy pokażą nam się te wszystkie urządzenia, które są w tej chwili odłączone, a generalnie są zainstalowane. Więc tak jak tu widzimy ten modem, czy tam więcej nam się pojawiło, na pew-, zapewne a tu nie będzie. No w stacjach dysków, o, jak najbardziej widać wszystkie, wszystkie tam pendrive i tak dalej, które mieliśmy podłączone, też tutaj są e, widoczne. Musimy sobie odinstalować, czyli usunąć, kliknąć delete w menedżerze urządzeń na takim urządzeniu. Po odinstalowaniu jak najbardziej ten sterownik na pewno już będzie możliwy do usunięcia. Także generalnie kwestia z usuwania starych sterowników jak najbardziej przez program jest możliwa, tych wszystkich wer-, starych wersji, które są niezainstalowane, nieużywane. Jest możliwość usunięcia wszystkich sterowników, które no nie ma już zainstalowanych w systemie. Natomiast jeżeli chcemy, nie, nie mamy już urządzenia, które kiedyś używaliśmy, jest ono zainstalowane, ale jest niewidoczne, musimy sobie w menedżerze urządzeń najpierw takie urządzenie odinstalować, potem możemy jak najbardziej wrócić do programu i pousuwać resztę. Możemy sobie spróbować co, co, pousuwać tutaj na przykład wszystkie te sterowniki od Samsunga, tak, bo któreś tam za, na pewno są nieużywane. Yy, bardzo widać dużo, tu mam ich zainstalowanych. Yy, no i ufając, tak, że, że nic się nie stanie. Yy, tu jest ten nasz, nie, ten modem, nie modem, akurat te, te urządzenia jakieś sieciowe. A spróbujemy też. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Yy, jeszcze tu mamy tych modemów, jakichś sterowników nainstalowanych Samsungowych. No to też.
No, widzimy tutaj daty, widzimy, ile to miejsca nam zajmuje. Jeżeli my tutaj tyle tego pozaznaczamy, to na pewno, na pewno tutaj spróbujmy też. Yy, troszkę nam się uda tego zwolnić. No to o, widzimy pięćdziesiąt siedem urządzeń. Podejrzymy sobie tu jeszcze katalog, pewnie będzie dobrze widać teraz. Spróbujemy sobie usunąć. No na pewno chwilkę to nam to teraz zajmie. O, widać, widać, tam katalogi znikają, znikają. Yy, gdzieś w tle. No, dużo tego zaznaczyliśmy, więc jest to taka dłuższa operacja. I mamy tutaj, oj, bardzo długą taką listę, jak widać. Większość udało się nam odinstalować, część nie, ponieważ są używane. Ok. Pytanie teraz, czy ten nasz telefon <laughs> będzie działać, tak? Ja spróbuję po, po, podłączyć w tej chwili te, telefon, zobaczmy, jaki będzie efekt. Nasze urządzenie jest podłączone, jest zablokowane, dlatego tutaj nie widać katalogu. Natomiast, no, jak widać w systemie nic też się nie dzieje w tym temacie, aby miało się pojawić jakieś tam nieznane urządzenie, czy instalowanie jakiegoś urządzenia, nic się tutaj nie, nie zmienia, nic się tutaj nam nie pojawia. To o, widzimy to, co mieliśmy wyszarzone urządzenie, w tej chwili pojawiło nam się już taką normalną czcionką, tak? To znaczy, że urządzenie jest podłączone. I zasadniczo wszystko jest ok, także w miarę bezpiecznie można sobie takie stare urządzenie, już dawno nieużywane, pousuwać. Jeżeli sobie przeskanujemy ponownie, to widzimy teraz już tych urządzeń jest, no, bardzo dużo nam tu potrafiło zniknąć. Także w ten sposób można sobie program wykorzystywać. Pytanie, co by się stało, gdyby jednak po odinstalowaniu, po restarcie systemu ten system nam nie chciał wstać. No jest taka możliwość, aczkolwiek, tak jak mówię, o ile nie będziemy wymuszać tego usuwania, to, to jest to bardzo mało prawdopodobne. Natomiast w takiej sytuacji no, najlepiej jest jednak utworzyć jakiś punkt przywracania przed rozpoczęciem. Wtedy możemy się do tego punktu przywracania w systemie Windows cofnąć i odtworzyć. No, będzie to jedyna szansa tak naprawdę, chyba że system nam się uruchomi. No, jeżeli się uruchomi, to oczywiście a usunęliśmy jakieś tam potrzebne potrzebny sterownik, to po podłączeniu na przykład urządzenia system nam się ponownie zapyta o instalację, tak, bo będzie cały ten proces przebiegał od początku. Jeżeli to tam jakieś sterowniki będą dostępne przez Microsoft, to zostaną automatycznie ściągnięte, jeżeli nie, to będziemy musieli ściągnąć ze strony producenta i zainstalować ponownie. Natomiast no, najgorsza to jest sytuacja, kiedy by ten system nie wstał, no to może się dotyczyć jakichś tam specyficznych sterowników, czy dyskowych, czy, czy jakichś urządzeń takich bardzo newralgicznych, ewentualnie jakichś tam zabezpieczających komputer, tak, no z tym mogłyby być problemy, natomiast tak jak mówię, jest to bardzo, bardzo mało prawdopodobne. Natomiast jeżeli wcześniej nie utworzyliśmy sobie punktu przywracania systemu, to w tym momencie no niestety będzie konieczna opcja jakaś naprawy tego systemu z poziomu, czy to z środowiska odzyskiwania, czy z poziomu pendrive'a, płyty instalacyjnej systemu. Ale jak mówię, nie należy się tym zbytnio przejmować, nie powinno być to zbyt takie prawdopodobne, aby nam się udało zepsuć w ten sposób system. Uwolniliśmy miejsce w prosty, łatwy sposób, szybciutko, dużo lepiej niż na pewno robi to narzędzie systemowe. Pozbyliśmy się jakichś nieużywanych sterowników. Także myślę, że program warty zainteresowania, na pewno uda się uwolnić dużo miejsca tym, którzy nigdy takich operacji nie przeprowadzali. Dziękuję bardzo.